Cześć, to jest kolejny odcinek cyklu WYZWANIE. Dzisiaj jest trening, jest piękna pogoda. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam poopowiadać troszeczkę o tym, jak trenuję razem z moim trenerem Darkiem, zwanym Pieczarką. I pokrótce będę opowiadał o tym mniej więcej, na co zwracam uwagę. Treningi wyglądają mniej więcej w ten sposób, że mam swojego zająca i ja jestem jego zającem, a on jest moim zającem. To jest trener Pieczarka, ja go oczywiście tak pieszczotliwie nazywam trener Pieczarka, a jest to mój po prostu sparring partner. Razem jeździmy na zawody, razem, można powiedzieć, trenujemy. A treningi wyglądają w ten sposób, że zaczynają się w zasadzie od rozgrzewki. <clears throat> Nie chcę powiedzieć, że takiej rozgrzewki, że się naciągamy, bo skłamałbym, <laughs> ale tej rozgrzewki takiej mniej więcej 20 minut jedziemy w ciągu do zblokowania rąk. Po tych 20 minutach stajemy na rozmowę, tak jak to teraz wygląda. I po tych 20 minutach, po tej krótkiej przerwie zaczynamy taki trening dosyć intensywny, bo można powiedzieć, że 2 razy po 40 minut. Przynajmniej staramy się. Tak? Wychodzi tyle?
Tak.
Czyli 2 razy po 40 minut robimy takie pętle, które są zróżnicowane. My ten teren co prawda znamy, ale staramy się go zmieniać bardzo często. Takim dosyć taką stresującą jakby sytuacją, która występuje tu w tym miejscu, na którym jeździmy, to to, że coraz więcej osób tutaj zaczyna przyjeżdżać. Czy to na motocykle, czy to na rowery, czy to nawet z aparatem jakieś tam robić zdjęcia i te osoby czasem stwarzają ryzyko, można by powiedzieć, że można na taką osobę po prostu wpaść. No i to jest takie dosyć stresujące i denerwujące, bo czasy są jakie są, że do szpitala się dostać, tfu, tfu, tfu. Nikt by nie chciał w ogóle, czy takie czasy, czy nie takie czasy, to od szpitali z dala, <laughs> krótko mówiąc. Więc teraz mamy tą krótką przerwę. Zrobiliśmy taką próbną pętelkę. Mniej więcej tutaj też tkwi odpowiedź w tym, bo wiele jest pytań takich, czy 300 w dwusuwie, czy 250 w czterosuwie. Ewidentnie tu widać na takiej pętli, jak sobie radzi 250 w czterosuwie, gdzie jest jednostajne oddawanie mocy, ten motocykl jedzie bardzo, bardzo linijnie. Natomiast ja go doganiam, natomiast to kosztem jest mojej jakby utraty energii. Proszę?
Ino akrab.
I no akrab, tak. W każdym razie to nie jest klucz do tego, że moc motocykla rozwiąże wszystkie problemy. Kluczem jest płynna jazda i tak naprawdę popełnianie błędów, jeżeli chodzi o trening i wyciąganie wniosków z tego. Bo to jest najważniejsze, żeby z błędów, które się popełnia, wyciągać wnioski. Szukamy mniej więcej, jak jeździmy w tych pętlach, szukamy mniej więcej takich momentów, gdzie można odpocząć, żeby jakby, bo też czasem człowiek zapomina o tym, że jest tak napięty, że są pewne odcinki, które warto po prostu wykorzystać na to, żeby odpuścić te ręce, żeby troszeczkę dostać więcej siły. Tego też trzeba się nauczyć. Z racji mojego wieku i tego, że dosyć późno zacząłem jeździć na motocyklu, ja mam dużo nawyków, których jest mi się bardzo trudno pozbyć. Myślę o nich, staram się je naprawiać. Radek, zrobisz jeszcze start jeden? Zrobisz jeszcze jeden taki start?
No.
Też warto potrenować starty motocyklowe, tak samo jak do startów cross country, chociaż teraz niektóre te starty robi się z flagi i idzie za flagą start. To nie wszędzie, bo czasem jest po prostu z linii start i trzeba po prostu ogniem wystartować. Warto sobie poćwiczyć ten start. Są pewne zasady, które trzeba przestrzegać, żeby ten start był znowu jak najbardziej efektywny i żebyśmy się po prostu wysunęli na prowadzenie do zakrętu jako pierwsi i ogień. Dobra, to pokażesz, Radziu, co? Ogień. Taki trening też warto wykorzystać na trenowanie poświęcenia uwagi, bo bardzo często się zdarza, że ja się też na tym łapię, że jadąc na motocyklu zaczynam gdzieś fruwać w myślach i to nie do końca jest dobrze. Należy trenować tą uwagę na tym, żeby skupić się faktycznie na prowadzeniu motocykla i żeby go prowadzić jak najlepiej, jak najdokładniej. I to, żeby te zakręty wszystkie i wszystkie te proste jakby najbardziej efektywnie wykorzystywać. To, o czym wcześniej mówiłem, że próbować odpoczywać, zakręty starać się robić jak najbardziej płynnie i po jak najlepszej linii. Wybierać tą linię, trenować wybieranie tych linii nie do końca tym śladem, który zawsze już jest jakby wyjeżdżony, tylko próbować sobie szukać swojej trasy, optymalnej trasy, bo ona czasem może się okazać, to jest też umiejętność, którą zawodnicy mają dobrzy, to znajdywanie tej linii dobrej. To jest sztuka. Ale ja już chyba o tym wcześniej mówiłem.